Hejka, z tej strony Rosalie Moonwild, tylko że na kolejnym koncie. Dziś będziemy robić zadanka z Starshine'em. Tak, Starshine'em. Jest ze mną dzisiaj mama.
Jestem, cześć.
I tak jak mówiłam, będziemy robić zadanka. Więc robimy.
Pozdrowienia, jeźdźcy dusz, jestem Starshine, Iha! Rozpoznaję prawdziwego jeźdźca dusz, kiedy go zobaczę, a ty z pewnością jesteś jednym z nich. Wyczuwam to z daleka, więc masz na imię Annalisa, miło cię poznać. Iha. Znasz też Alex i Lindę? To absolutnie wspaniale, ale zakładam, że nie spotkałaś Lisy. Tak myślałem. Prych. Tak, Lisa zniknęła. To prawda. Jak mówiłem, jestem Starshine, a Lisa jest moim miejscem duszy, ale zniknęła i obawiam się najgorszego. Go.
Okej.
<laughs> Polegam na tobie, opowiem ci, co się stało. Po długiej nieobecności w Jorvik, kiedy Lisa podróżowała po świecie, grając na swojej elektrycznej lutni, czy jak to się tam nazywa, i za zapłatę będąc głośną przed rozhisteryzowaną publicznością i innymi bzdurami, dzień, którego tak długo wyczekiwałem, nagle przybył. Dzień, w którym moja ukochana Lisa w końcu wróciła do stajni Jorvik. Od razu go! Wybraliśmy się na przejażdżkę. Wiatr potargał i rozwichrzył moją grzywę, bawiąc się ognistymi włosami Lisy. Czując powiew wiosennego wiatru, krzyczeliśmy z czystej radości. Byliśmy zachwyceni, widząc siebie bez ograniczeń. Lisa wyszeptała obietnicę, że już nigdy się nie rozdzielimy. Powiedziała, że zostanie w Jorvik i ja pomyślałem, że nie pozwolę jej zostawić mnie ponownie, ale wtedy tego nie powiedziałem. Dalej galopowaliśmy przez równinę. Jechaliśmy długo i bez celu, po prostu ciesząc się szaloną przejażdżką, wolnością. Icha! Nadeszło popołudnie i tu moje wspomnienia zaczynają zawodzić. Coś strasznego stało się podczas jazdy, ale nie pamiętam, co to było i jak się stało. Moim jedynym wspomnieniem jest ostry, nagły promień światła i dziwny dźwięk. Potem wszystko stało się czarne. Musiałem zemdleć.
Kiedy doszedłem do siebie, byłem oszołomiony i niezdolny do orientacji. Zapadła noc. Zaczęło padać, a grzmoty rozchodziły się w oddali. Może to deszcz obudził mnie, a może zimno? Ale najgorsze było to, że nie mogłem dłużej wyczuć obecności Lisy. Załamany, przemarznięty i zagubiony, nie mający celu w życiu, dopiero przed wschodem znalazłem drogę do stajni Jorvik, mając nadzieję na znalezienie Lisy. Ale nie, od tego czasu jej nie widziałem. Moja rozpacz jest nieskończona. Spędziłem wiele tygodni na szukaniu mojej ukochanej Lisy. Szukałem wszędzie. Teraz szukam pod każdym liściem w lesie Zielonej Doliny. Ale niedługo nie będę miał gdzie szukać. Moje serce jest ciężkie od smutku. O, mówisz, że otrzymałaś godne zaufania informację, że Lisa została schwytana, bezbronna i ukryta w szarych wzgórzach? Ciekawe, bardzo ciekawe. Częściowo pamiętam, że byliśmy w północnych częściach gór. Mogło tak być. Szukałem tam, ale nie znajdując niczego. Ale może nie patrzyłem wystarczająco blisko. Pomożesz mi szukać Lisy i podążać naszymi nowymi wskazówkami?
Tak.
Ja będę zawsze wdzięczny za twoją pomoc. Jak wiesz, szukałem wszędzie i zaczynam być raczej zdesperowany. Jeśli Lisa byłaby gdzieś tutaj, byłbym w stanie wyczuwać jej obecność, ale nie potrafię. To może oznaczać dwie rzeczy. Albo jej tu nie ma, albo że jest, albo że zniknęła. Ale twoje nowe informacje dają mi nową nadzieję, że możemy ją znaleźć. Przynajmniej mam nadzieję, że możemy znaleźć wskazówkę. Jedną małą oznakę tego, co się z nią stało. Będziemy szukać w północnym masywie Szarych Gór. Na twojej mapie zaznaczyłem interesujące miejsca do przeszukania. Wiem, że dokładna lokalizacja będzie trudna do znalezienia. Lisa i ja jeździliśmy wszędzie. Spotkajmy się w okolicy po wykonaniu poszukiwań. Będę szukać w trudnych do znalezienia lokalizacjach. Będziesz mogła widzieć mnie na twojej mapie, więc nie powinno być problemem znaleźć mnie na tym obszarze później, kiedy będziemy mogli zdać relację z naszych poszukiwań. Patata icha.
Okej.
Ja umieram wszelkie gałęzie, niech będzie. Ja po prostu to poszukiwuję.
Co? Mhm.
To mnie nie interesuje, bo wiem, że tutaj nic nie będzie. Tak samo to mnie nie interesuje. Uwaga, bo to są... I tutaj to będzie. Okej, a więc jesteśmy.
Coś nie gra w tym miejscu. Zwykły ogień nie mógł tego spowodować. I wydają się być tutaj poplątane stare ślady na ziemi. <laughs> To lisa jest.
No.
Dziwny zarys. Ślady tutaj są za stare i zbyt zaciemnione, żeby dać jakieś użyteczne informacje. Lepiej znajdę Starshine i pokażę mu tę interesującą scenę.
Okej.
Znowu jedziemy?
No.
Czy ty mogłabyś czasem jeździć trochę <laughs> w bardziej cywilizowany sposób? Zbocze góry pokryte sadzą? Miejsca, gdzie ktoś użył nienaturalnego ognia? Stare ślady? Bardzo ciekawe.
Iha!
Pokaż mi, gdzie to jest. Chodźmy do tego dziwnego miejsca, które znalazłaś. Znowu muszę jechać?
No.
O!
O, widzę cię. Aha, i on chyba będzie na mnie czekał. Jedziemy za nim?
Raczej. Mhm.
I tak po prostu?
Mhm.
Jezu, nagle przyspieszył ten wstęp. O, ble, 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 cwał.
O, zniknęłaś mi.
Cwał!
Ja nie wiem, gdzie mam jechać.
A nie cwałuje. Aha, czwałuje. Ale jedź tam, gdzie byliśmy ostatnio.
Dobrze, dobrze. Próbuję.
Tutaj, Starshine, tutaj. Jezu, muszę na to prawie wleźć.
O, coś się zaparkowałem. Nie dające życie, dające życie światło Aiden. Znalazłaś ważną wskazówkę. To musi być miejsce, gdzie zostaliśmy potraktowani tym oślepiającym światłem, które wzięło nas z zaskoczenia. Jest coś podobnego w tym zarysie, nie uważasz? Spójrz, te wszystkie odciski stóp i płotków oznaczają, że wpadliśmy w zasadzkę. Tchórzliwi sprawcy musieli gnieździć się za tymi krzakami przy klifie tutaj, czekając, aby napaść na nas w najbardziej ohydny sposób.
Jezu, ja się cofnął nagle.
Więc mówisz, że to jeźdźcy mroku popełnili ten tchórzliwy napad i zabrali Lisę? Po tym, co zobaczyłem, obawiam się, że twoje informacje są prawidłowe. Zapłacę za to. Jeśli spadł jej chociaż jeden włos z głowy, osobiście dopilnuję, żeby ci przeklęci jeźdźcy mroku zostali odesłani do najciemniejszej z ciemnych wieczności.
Do Pandory.
Przeczeszemy obszar w poszukiwaniu innych wskazówek. Przewrócimy do góry nogami każdy pojedynczy pagórek, dopóki nie znajdziemy czegoś, co da nam odpowiedź, której poszukujemy.
Ja wiem, gdzie to będzie i to nie będzie tu. Nie pamiętam, gdzie to było za bardzo. Ale to chyba było tu. Tu, ewentualnie gdzieś tam na górze. To będzie... O, tutaj.
A później będziecie tu wracać, czy już nie?
Chyba tak. Ale nie jestem pewna. Okej, mam.
Bardzo póki co nie niestety.
Bo mam cutscenkę.
Ale nie jest co na już.
Pandoryczna!
Szczelina.
Wiem, ale nie widzisz nawet.
Technika malarska i stare kłody zakrywają uderzenie Pandory. Kto zakrył pęknięcie w skale i dlaczego? Powiedz Starshine o szczelinie Pandory w skale.
Nie umiem. Ja, bla, bla, bla!
<laughs> Gratulacje! Odkryłaś formę Unfortunate Dew. Ukryta szczelina Pandory. To brzmi niepokojąco. Kiedy cię nie było, znalazłem ogniste ślady na trawie. Stoją za tym mroczni jeźdźcy, nie ma wątpliwości. Co może oznaczać szczelina? Zabierz mnie do tej ukrytej szczeliny. Wyczuwam nieopisane uczucie w moim żołądku. Spójrz, możesz zobaczyć przeciągnięte ślady na ziemi, tam pozornie prowadzące do miejsca, do którego mówisz, że zmierzamy.
Jakie ślady? Nie rozumiem, ale nieważne. Dobra, nie chcę mi się na niego czekać. Dobra, Starshine, stójka! Stójka! O, dzięki. Jezus, on musiał na to wleść.
Och, Anna, Lisa, na światło Aiden. Myślę, że diabelscy jeźdźcy mroku ukryli naszą ukochaną Lisę w środku szczeliny. Musieli rzucić z powodzeniem jakieś zakazane czarnomagiczne zaklęcie, wysyłając Lisę do Pandory. Pandory? Może być zgubiona na wieczność, uwięziona w nieładzie pętli czasu i kręconymi przestrzeniami. Nie! Halo, Lisa, jesteś tam? Słyszysz mnie, Lisa? To ja, twój Starshine. Halo, jesteś tam?
Wiesz co, Annalisa? Właściwie wierzę, że wyczułam jakąś obecność kogoś, kto może być Lisą.
Spokojnie, Starshine.
Czujesz to, Annalisa? Czuję, jakby Lisa była blisko tutaj, jednocześnie bardzo daleko. To pokręcone. Słyszę kogoś szepczącego, głos próbujący się wydostać. Halo, Lisa! O, o, o!
Jaki obrazek.
O!
<laughs> Nie, to jak mieć kupełkę przy nagrywaniu.
Halo, Lisa! Halo, to ja, Lisa! Kto tam? Lisa! To ja, Starshine. Jak możemy ci pomóc? O, czy jesteś żywa? Nie, martwa mówi. Ja żyję! Starshine, mój ukochany Starshine! Jestem tutaj zagubiona, jest różowo. To Pandoria! Jestem uwięziona pomiędzy teraźniejszością a kosmosem. <laughs> Elisa, musi być sposób na uratowanie cię. Czemu nie mówię na różowo?
O Jezus!
O, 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 Lisa! Śpiąca wdowa! Obudź! Śpiąca wdowa? Chcę, żebym ją obudziła. A martwy mąż! Obudź ją! Obudź ją! Obudź śpiącą wdowę, tylko ona może mnie uratować. Widzę cię, Starshine, widzę cię! O! Przechodzę przez wieki. Dla ciebie czas jest nieistotny, dla mnie jest wiecznością. Tak, Lisa, obudzimy śpiącą wdowę. Kto to jest i jak? Obudź, obudź wdowę i pomóż mi! Zostań z tyłu, Starshine, i pilnuj, żeby szczelina była otwarta, dopóki wdowa się nie obudzi. Zostań! Nie zostawiajcie tutaj, obudzimy tę wdowę, obiecuję, Lisa. Szybciej! O, nic nie widzę, jest tak bardzo, bardzo różowo. Wytrzymaj, Lisa. O, o. Kropka, kropka, trzy kropki. <laughs> Lisa! Odeszłaś, ale ja zostanę z tobą. Wytrzymaj, ukochana Liso. Nie obawiaj się Pandorii. Wiesz, jak się temu oprzeć. Potrafisz. Wiem, że potrafisz.
To dajcie mi czym szybciej pojechać, to może zrobię.
<laughs> Moje całe jestestwo rozdarte jest między rozpaczą i nadzieją. Znaleźliśmy Lisę, ale ona może być poza naszym ratunkiem. Anna Lisa, musimy ją stamtąd wydostać. Teraz. Kimkolwiek śpiąca wdowa jest, musi zostać obudzona bez względu na koszta i będzie mogła pomóc nam w uratowaniu Lisy. Wiesz, kto to jest?
Ty, może tak. Pytanie, czy ona wie. <laughs> Nie masz pojęcia, kim jest śpiąca wdowa? Ale myślisz, że Linda może wiedzieć? Genialne, zapytaj ją. Ja zostanę tutaj i będę obserwować, czy szczelina nie zamknie się, kiedy będę próbować nawiązać kontakt z Lisą. Kiedy i jeśli śpiąca wdowa obudzi się, jeśli rzeczywiście będzie mogła uwolnić Lisę z pandorycznego więzienia, pandorycznego, muszę tu być, żeby pomóc się jej wydostać. Pełna prędkość do winnicy, dla Lisy. Do zobaczenia później. O. A nie.
Witaj, Annalisa. Wybieram się na przejażdżkę. Chcesz z nami jechać? Chcesz jechać ze mną? Nie? Wyglądasz, jakbyś się spieszyła. Co się dzieje?
Ty i Starshine znaleźliście Lisę? To niesamowite, ale okropną informacją jest, że potrzebuję ratunku z Pandory. A Lisa mówi, że jedynym sposobem jest obudzenie śpiącej wdowy? A, śpiąca wdowa! Ona mówi o specyficznie indywidualnej nazwie, rozumiem. Nie wiem, kto to może być. Pójdę do biblioteki i przejrzę książki. I znowu będziesz tu jutra siedzieć, tak? Zapytaj baronowej, czy wie coś, kiedy będziesz czekać. Możesz znaleźć mnie później w bibliotece, tylko najpierw najpierw tylko odstawię meteora. Ale ona mieszka w Jarla.
No.
To tam go odstawi meteora i przyjdzie tutaj na piechotę?
Może przyjedzie samochodem. He, he.
No nie ma samochodu. <laughs>
Skąd wiesz?
Dzień dobry, Annalisa. Kolejny cudowny dzień wśród kiści winogron na plantacji, prawda?
Nie o to chodzi.
Czy wiem coś o śpiącej wdowie? Nie, Annalisa. Wiem całkiem sporo o wdowach. Jedna jest w moim szanowanym wieku, ale żadna z nich nie przypomina mi kogoś, kto śpi, szczególnie dużo. A takich przezwisk się nie zapomina. Niestety nie mogę ci pomóc w tej sprawie. Musisz zaufać, że Linda znajdzie coś w bibliotece. Może już znalazła coś ciekawego? A to ona już wróciła z Jarla, okej.
Ja tutaj się tak naprawdę da wejść koniem.
Tak?
Myślę nie do biblioteki, ale to się da.
A, tutaj. Jaka zmartwiona. Baronowa nie wiedziała. Pech. Musimy wierzyć w wiedzę, która jest w tych książkach. Zobaczmy. Muszę przeczytać tę książkę i tę, i tę też. Gdyby mistrz szpiegów mógł nam pomóc? Nie sądzę. Wie dużo, ale nie wie wszystkiego. Myślę, że wyolbrzymia swój własny obraz w jakiś sposób i kultywuje go, jakby był legendarny. I tę książkę, i tę.
Dlaczego nie złożysz mistrzowi szpiegów wizyty, kiedy ja przeszukuję wszystkie te książki? Możesz zapytać go, czy wie coś o śpiącej wdowie. To jest poza jego obszarem zainteresowań, więc mało prawdopodobne, że będzie wiedział. A jeśli nie masz nic innego do robienia, zawsze możesz tam zajrzeć i zapytać go. Nie zaszkodzi spróbować. Weź podwózkę. To szybkie i łatwe.
<laughs> Ciekawe, że nawet raz powiedziała o podwózkach. Szok i niedowierzanie. Normalnie. Linder. O. Okej.
Oczekiwałem cię. Wiem, dlaczego tutaj jesteś, ale dlaczego nie możemy mieć normalnej rozmowy, podczas której powiesz mi, dlaczego przyszłaś?
A w końcu wiesz czy nie wiesz?
Śpiąca wdowa. To żyjące stworzenie, <laughs> które straciło męża. To kobieta, prawdopodobnie owdowiała. I poczekaj, ona także śpi. Jest raczej nieznana. A może śpiąca oznacza kogoś niewidomego na świat? Co mogę wiedzieć? To wszystko, co mogę ci powiedzieć, niestety. Czy to wystarcza?
Nie.
Nie? Przepraszam, Annalisa, to wszystko, co mogę powiedzieć. Jednakże jestem przekonany, że twoja przyjaciółka Linda znajdzie odpowiedź w jednej z książek, jeśli już tego nie zrobiła. Szybciej niż później. I wiesz co? Dobra książka to ostatnia, do której zaglądasz. <laughs> Do zobaczenia później, Annalisa.
Może dzisiaj wbijemy poziom, a może nie.
Zobaczymy.
O Jezu, laga miałam. Sam się wytrenuję? Dzień dobry.
Podejrzewam, że nic nie wiecie o śpiącej wdowie, ale teraz wiesz, że on nie wie wszystkiego, zna dużo myśli. Ma sieć wykwalifikowanych szpiegów, która opiera się głównie na wiewiórkach. Jest bardzo przydatny, jeśli chodzi o konkretne informacje.